Polska wygrała ranking na najbardziej tolerancyjny kraj na świecie. Rzepliński przyjął na uroczystym obiedzie prezesa Kaczyńskiego i złożył mu życzenia sto lat rządów PiSu. Ojej, całują się, o nie. Andrzej Duda y, zakwalifikował się na zimową paraolimpiadę. Firma Gucci podpisała kontrakt na wyłączność z premier Beatą Szydło na jej najnowszą kolekcję broszek. No, fiu, fiu. Putin y, postanowił oddać wrak Tupolewa, osobiście przywiezie wrak Tupolewa i przeprosi Kaczyńskiego za zwłokę. No, przecież nie wiadomo, czy Kaczyński go w ogóle przyjmie. Koniec kariery Tuska. Tusk przyłapany in flagranti z Angelą Merkel. Zobaczymy, co w gazetach. O, będzie polska wersja Spotlight. No i to jest news, wreszcie. Opis fabuły. Z budynku komisariatu wybiegają roztrzęsieni rodzice z zapłakanym bachorem. Dzieciak oskarżony jest o molestowanie księdza biskupa. O kurcze. A rodzice o nienależyty nadzór nad nim i nieetyczne wychowanie. Czyny zagrożone są łączną karą do lat piętnastu i pozbawieniem praw rodzicielskich. Dwunastolatka czeka sierociniec prowadzony przez zakonnicę Jasność Wieczna. Grupa dziennikarzy śledczych gościa niedzielnego zaczyna drążyć temat i nagle okazuje się, że to tylko czubek góry lodowej. Ale się będzie działo! Mecenat nad produkcją objął premier Gliński. Efektami specjalnymi zajmie się Antoni Macierewicz z całą komisją smoleńską. Wow! Wielki powrót na ekrany Jarosława Kaczyńskiego, który zagra pokrzywdzonego biskupa. Super! Ale to będzie hollywoodzki hicior. A jaka szansa dla aktorów. O, jest też casting na rolę dwunastolatków dla dziewczynek i chłopców. Casting zostanie przeprowadzony dla dzieci poczętych z drogą in vitro. Kurczę. In vitro. Zaraz, zaraz. Ja też mam bruzdę. No, no tutaj całkiem wyraźna. Nie no, to ja lecę na ten casting. Gdzie, kiedy on jest? Casting odbędzie się pierwszego kwietnia w Prima Aprilis?